Dzień dobry. Prezentowany materiał dotyczy ogólnych informacji o podsystemie raportowym w portalu użytkownika profesjonalnego i znajdujących się w nim raportach. W systemie CSIRE zdefiniowanych zostało 15 raportów dostępnych dla użytkowników profesjonalnych. 10 z nich to wstępnie skonfigurowane raporty tabelaryczne, które posiadają dedykowane GUI do definiowania parametrów, a następnie generacji raportu. 5 kolejnych raportów to tak zwane raporty ad hoc, możliwe do pobrania do pliku CSV bezpośrednio z widoku ekranu. Raporty dostępne dla roli rynkowej sprzedawca to kompletność przekazania do CSIRE danych pomiarowych i informacji rozliczeniowych, reklamacje, raport kontroli rozliczeń, raport stanu umów, raport windykacyjny, statusy komunikatów, proces 4.4. Raporty dostępne dla roli rynkowej operator systemu dystrybucyjnego to powiadomienia dla procesów 6.2, 6.3, 6.10, konfiguracja PP przypisanych do sprzedawców, status przyjęcia lub odrzucenia informacji, proces 4.4. Raport dostępny dla roli rynkowej podmiot bilansowania handlowego to proces 4.4. Raporty dostępne dla każdego użytkownika profesjonalnego, tak zwane raporty ad hoc, to historia logowań, lista otwartych transakcji, lista zgłoszeń OIRE, lista użytkowników profesjonalnych, dane użytkowników profesjonalnych przypisanych do nadawcy fizycznego, raporty tabelaryczne i ich wspólne funkcjonalności. Raporty tabelaryczne to raporty przedstawione w formacie tabeli. Posiadają dedykowane GUI do definiowania parametrów, które pozwalają doprecyzować wyniki zapytania. Raporty tabelaryczne w systemie CSIRE posiadają wspólne funkcjonalności takie jak parametry filtracji, widok wyszukaj wykonane raporty, widok wyniki wyszukiwania, widok szczegóły wykonanego raportu. W celu wygenerowania raportów należy zalogować się do systemu CSIRE. Raporty tabelaryczne dostępne są poprzez górną belkę menu. Po wybraniu przycisku Raportowanie pojawi się podkategoria Użytkownik profesjonalny, w której zlokalizowane będą raporty. Do prezentacji wspólnych funkcjonalności GUI wykorzystany został raport status przyjęcia lub odrzucenia informacji dla roli rynkowej operator systemu dystrybucyjnego. Parametr data zdarzenia biznesowego umożliwia wygenerowanie raportu odzwierciedlającego aktualność danych na określoną datę. Jest to parametr obowiązkowy, domyślnie wypełniony na dzień bieżący. Pole Organizacja jest polem wyłącznie do odczytu. Zawiera nazwę, kod EIC oraz rolę rynkową organizacji, na którą zalogowany jest użytkownik generujący raport. Dane w raportach ograniczone są pod względem widoczności dla poszczególnych organizacji. Oznacza to, że każda organizacja widzi w raportach jedynie te dane, z którymi jest powiązana lub do których ma prawo, jako nadawca lub odbiorca danego komunikatu bądź na podstawie odpowiedniej umowy.
Parametr harmonogram umożliwia wskazanie daty oraz czasu, kiedy raport ma zostać wygenerowany. Parametr ten daje możliwość zaplanowania generacji raportu. Harmonogram musi zostać ustawiony na datę oraz godzinę w przyszłości. Atrybut Wygeneruj jak najszybciej domyślnie nie jest zaznaczony. Określa on, czy generowanie raportu ma rozpocząć się w momencie wybrania przycisku Prześlij. W przypadku braku zaznaczenia atrybutu Wygeneruj jak najszybciej konieczne jest wybranie daty oraz czasu w parametrze harmonogram. W przypadku ustawienia harmonogramu i jednoczesnym wybraniu atrybutu Wygeneruj jak najszybciej, system priorytetyzuje atrybut Wygeneruj jak najszybciej. Format konwersji jest atrybutem obowiązkowym. Użytkownik ma możliwość wyboru więcej niż jednego formatu generowania raportu. Domyślnie wybranym formatem jest plik CSV. Języki jest atrybutem obowiązkowym. Użytkownik ma możliwość wyboru języka polskiego oraz angielskiego jednocześnie. Domyślnie wybranym językiem jest język polski. Odniesienie do raportu jest to pole opcjonalne dedykowane notatkom użytkowników przy wykonywaniu raportu w celu ułatwienia identyfikacji konkretnego wykonania raportu. Po uzupełnieniu wszystkich danych wybieramy przycisk Prześlij. W prawym górnym rogu pojawi się informacja o powodzeniu operacji. Następnie otwiera się sekcja Wyszukaj wykonane raporty. Sekcja Wyszukaj wykonane raporty dostępna jest również bezpośrednio z górnej belki menu. Po wybraniu przycisku Raportowanie pojawia się podkategoria Wyszukaj wykonane raporty. W sekcji Wyszukaj wykonane raporty dostępne są parametry wyszukiwania takie jak identyfikator przebiegu raportu, który daje możliwość wyszukiwania generowanego raportu za pomocą unikalnego identyfikatora, nazwa raportu, odniesienie do raportu, które daje możliwość wyszukania po odniesieniu do raportu, które użytkownik może uzupełnić w momencie generowania raportu, nazwa użytkownika generującego raport, organizacja zlecająca. Jest to parametr wyłącznie do odczytu. Początek okresu wnioskowania. Jest to początek zakresu dat, w którym użytkownik wykonał raport. Koniec okresu wnioskowania. Jest to koniec zakresu dat, w którym użytkownik wykonał raport. Wybranie przycisku Wyczyść spowoduje usunięcie uzupełnionych parametrów wyszukiwania. Wybranie przycisku Szukaj spowoduje otwarcie formularza Wyniki wyszukiwania. W sekcji Wyniki wyszukiwania znajdują się wcześniej wygenerowane raporty zawierające kluczowe informacje. Umożliwiają one dodatkową filtrację wyników według takich parametrów jak identyfikator przebiegu raportu, nazwa raportu, odniesienie do raportu, data, czas zadania, status. W kolumnie status mogą pojawić się następujące opcje. Żądany. Raport jest w trakcie generowania. Gotowy. Raport gotowy do pobrania. Nie powiodło się. Raport nie został wygenerowany. Błąd generowania.
Wnioskująca organizacja. W sekcji Wyniki wyszukiwania należy wyszukać interesujący nas raport i wybrać przycisk Prześlij. Zostaniemy przeniesieni do sekcji Szczegóły wykonania raportu, w której znajdują się informacje dotyczące wygenerowanego raportu. W metryce widoczne są dane takie jak identyfikator przebiegu raportu, nazwa raportu, odniesienie do raportu, data, czas zadania, jest to data i godzina, kiedy raport został wygenerowany, żądane formaty konwersji, żądane języki, organizacja składająca wniosek, użytkownik składający wniosek, status, całkowity czas trwania, jest to czas trwania generowania raportu. W sekcji Parametry raportu widoczne są filtry wybrane przez użytkownika podczas generowania raportu w celu zawężenia wyniku zapytania. Nazwa parametru jest to nazwa filtru użytego w GUI generowania raportu. Wartość parametru jest to uprzednio uzupełniona przez użytkownika wartość filtru. Zakładka Wyniki raportu prezentuje wykonane raporty możliwe do pobrania we wcześniej określonym języku oraz formacie. Kolumna Liczba zapisów informuje o ilości wierszy, które znajdują się w wygenerowanym raporcie. Nazwa pliku składa się z nazwy raportu, identyfikatora wykonania raportu, języka generowania, czasu generowania raportu. Wybierając przycisk Pobierz, zostanie rozpoczęte pobieranie pliku. Raport zostanie pobrany jako skompresowany folder w formacie zip. Po rozpakowaniu folderu oraz wybraniu pliku w formacie CSV poprzez narzędzie Excel otworzy się wykonany raport. Dziękuję za uwagę.